Ale, ale moi mili, dzisiaj będziemy oglądać, jak ktoś je jedzenie. Dosłownie będziemy oglądać, jak ktoś je jedzenie. Jest to A S M R, czyli coś, co powinno nam przychodzić taki miód dla naszych uszu, moi drodzy. Ma to nas satysfakcjonować, yy, nie wiem, każdemu, znaczy nie każdemu, co ja gadam. Niektórym to nawet ciarki przychodzą, jak takie coś oglądają, ale ja obstawiam, że po prostu dla mnie to będzie challenge, żeby to obejrzeć te przez te dziewięć minut. Kadorka, ale dobra, dajmy szansę, widzowie. Weźcie sobie lepiej coś do jedzenia, żeby, chociaż nie wiem, czy to nie będzie ohydne, także nie, w sumie lepiej nie. Lepiej nie, widzowie, łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał, bo dużo osób ogląda filmy, ale nie subskrybuje. Zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem i będziesz regularnie na filmach, za co będę bardzo dziękował. A filmy są teraz regularnie, także no, warto, warto, widzowie. Co ja chciałem powiedzieć? Chyba wszystko. Oglądajmy, jak ktoś je jedzenie. No i tu mamy pierwszego gościa, co je sobie muszle, w sensie muszle, z tych muszelek, a wyjada tam. Okej. Mango? Ile on tu ma muszli? Co to są? Jakieś owoce morza? To jest chyba jakaś ośmiornica nawet. No dlatego mówię, lepiej nie jedzcie, bo ja... Właśnie dzisiaj będziemy oglądać, jak w przyspieszonym tempie ktoś jedzenie. Nie rozumiem tego kontentu, widzowie, to robi miliony wyświetleń na YouTube, ja tego, ja tego nie rozumiem. Czy ktoś ma coś takiego, że go to satysfakcjonuje? Bo ja się robię lekko głodny tylko, co prawda wygląda to ohydnie, ale <laughs> po prostu jak, jak patrzycie, jak ktoś je, tak nie fajnie, nie? W ogóle jeść na filmach? <laughs> To jest tak dla mnie dziwne. No ale dobra, widzowie, musimy... Dla mnie to jest przetrwanie, dla niektórych to jest satysfakcja. Zobaczymy, może będzie coś ciekawego. Na razie on tu je jakieś... Co to jest? Coś tak wygina. Myślałem, że jakieś żeberka to są, a to teraz... Po azjatce posiłek cały. A ta co ma? To wygląda troszkę smacznie, okej? To jest... Teraz je kobieta. W ogóle wszyscy, właściwie wszyscy to robią bardziej głównie w tych. Nie wiem, Korea, Chiny, Japonia, ja nie wiem, ja zawsze... Przepraszam, nie umiem odróżnić. Co, co, jakieś krążki? Co to jest w ogóle za jedzenie? Tam są jakieś... To wyglądają, widzicie, te takie małe pomidorki na samym początku jakby nałożone? Małe pomidorki normalnie. To co to jest? W jakimś patyku. No ale mlaszcze, ale mlaszcze. Niekulturalnie, widzowie. Czy naprawdę kogoś to satysfakcjonuje? Ja sobie dzisiaj serio robię challenge oglądając to. No na prostuje jedzenie. Ale co to jest? To mnie ciekawi. Chciałem... Powinni to podpisać wszystko. Co to jest? To jest jakiś makaron chyba. Wygląda nawet okej. Jakby jakieś spaghetti. Albo ser. Jak to wciąga pa... <laughs> Wszystko zjedzone. I to jest wszystko na TikToku prawdopodobnie, bo jest telefonem nagrane w ten sposób, jest ułożone tak, żeby było wszystko widać. Patrz, znowu z talerza je. O, ale tu mamy truskawki, jakieś mini brokuły, mini pomidorki i też jakiś ser. Okej, ona to widzę, że szybko to wcina. Czemu ona ma tak? Poczekajcie. Patrzcie tutaj na jej tło za barkami i się tak wygina dziwnie. O co tu chodzi?
Co jest nie tak? Ale powalone. To jest jakiś, nie wiem, może jakieś tłosy nałożyła. Nie ma, kogo to interesuje? Oglądamy, jak ktoś je teraz, tak? To nas interesuje najbardziej. To jest jakiś makaron, serio, z jakimś serem. Dobra, zjedz no i dawaj następny. Następny kandydat do jedzenia. <laughs> Czemu oglądamy, jak ktoś je? Ta i wszyscy to jakieś ten, no. To jest jakiś ma ma makaroniara. Dwie krewetki, brokuły, jakaś rzodkiewka, jakieś grzyby chyba. A tu na środku nie wiem, co to jest. To może burak czerwony? Może? Ale to jest taki typowy chiński makaron, jak z zupki chińskiej, to u góry i to na dole, naprawdę. Tak wygląda. Jest, jak ona to je. Ja, ja nie wiem, czy ja bym sam to zjadł, to wszystko. Tego jest dużo. Tego jest naprawdę dużo. Dlaczego ona to szybko wcina? Ja nie wiem, co oni mają, oni mają przepełnione... Oni już się chyba tak przyzwyczaili, widzowie, oni taki żołądek mają duży, że oni dwie takie porcje by zjedli. Ona pałeczkami je makaron, patrz jak ona to wciąga. To może trzeba po prostu pałeczkami jeść, nie widelcem. Może tak już szybciej wchodzi. Patrz, ona, ona nie ma przerwy, że czegoś nie ma w buzi. Ona non stop ma coś w buzi. Pałeczkami myk, myk, myk. No i pa, i wszystko zjedzone. Co prawda to jest przyspieszone tempo, no ale kurde. Ile? pięć minut i to zjadła? O Jezu, takie są jakieś śmiornice. To już nie wygląda tak dobrze, to jest kreweta. Owoce morza po prostu. Jeśli ktoś faktycznie nienawidzi owoc morza, to, to nie będzie dla niego przyjemne. Co jest? Co? Jak ona to je? Ona wciąga! Cały środek ślimaka. Mój tata je ślimaki. Ja nie wiem, jak można jeść ślimaki. Czy to jest dobre? Może jest dobre faktycznie, ale to obrzydza. To jest znowu jakieś to samo. A te czarne co to jest? Co to jest te czarne? Co tam jeszcze coś to jest? Co to było te czarne na, na końcu? Nie wiem. O, ta ma, ta ma ciasto. Ale wszystkie robią to samo. Widzowie, wiecie, ten film ma czterdzieści milionów wyświetleń. Ten film. Film, w którym mają tackę, jedzenie, poukładane ładnie, co prawda, jedzenie i, i jedzą to przez cały czas. I to jest, to jest content, tak? Może się nie znam, widzowie, okej. Oglądamy to dzisiaj, może... Piszcie, ja będę czytał komentarze, widzowie, czy, czy, czy was takie coś jara? Obstałem, że pełno osób napisze, że nie. Ale może się ktoś znajdzie, że tak. Ja nie wnikam, każdy lubi co innego, tak? Mo- może... Może by mnie to satysfakcjonowało, jakby jedli coś innego, ale po prostu to jest... Jedzenie jest takie. No, ale <laughs> jak oni to szybko jedzą. O! Owocki. O, tak, <laughs> patrzcie, patrzcie na, na ten żuchwę. No, no, no. <laughs> Tak masz, o, borówki, borówki. Jak szybko. Wciąga. Ogórki. Zdrowe jedzenie tutaj mamy. Tu są ba... Ananas tam jest na dole? To jest takie dla nas pospolite jedzenie, znamy je bardzo dobrze. Pomidorki, winogrona, ogóreczki, prawda? Borówki. Wszystko tutaj jest pięknie pokazane, wszystko znamy, widzowie. No.
Fajnie, w ogóle ma chyba jest jakąś fanką pluszaków. Czy tam jest Lilo i Stitch? Taka bajka z dzieciństwa, widzowie, ten taki różowy pluszak. Co prawda on jest niebieski normalnie, ale to nas nie interesuje, patrzmy nie, nie na tło. A czemu każdy się rusza tło dziwnie? Na, za głową. To jest green screena mają czy co? Pa i ananas, tak? Hop, hop, hop. <laughs> Ananas, ananas. Pojedzone. No miała lepszą tackę. O kurde, tutaj na grubo leci, widzę. Z tych, to jest małża chyba, nie, po prostu z muszelki zjada. To nie wygląda smacznie. Ale im to smakuje, tak? Każdy ma inne kubki smakowe i inne rzeczy komuś smakują. No ale cóż. Ciężko się na to patrzy. A bo to jest na jakimś papirusie postawione te, te całe jedzenie. A ja mówię, czemu ona tego nie je? Nie wiem, co to jest, szczerze. O Jezu, ośmiornica. Mi smakuje ośmiornica w Chorwacji, ale tak, takie krążki. Nie wiem, czy kiedyś byliście w Chorwacji. Takie krążki, lignije prażinie, to się tam mówi. Lignije prażinie. Możecie sobie wpisać w internet. To jest okej. To w ogóle smakuje jak jakieś takie frytki, chipsy, coś takiego. Jest okej. Ta z muszelek zjada kolejne i znowu ten makaron. Co to jest za popularny makaron? Czemu to jest wszędzie? O kurde, jak szybko! A nie, je to, patrz! Ta to zjadła. Ta to wszystko wtrążoliła, jasne. Jakie słowo wtrążoliła. Nie wiem, od dziadka mi się udzieliło. <laughs> Nie wiem, czy to jest po śląsku, czy co. Wtrążolić, widzowie. O, pomarańcze, jakiś niby to, ni to burger, ni to bułka. Tutaj mamy jakieś nowe rzeczy. I naprawdę my przez cały czas oglądamy w przyspieszeniu, jak ktoś je danie. Chyba z sześć siedem osób już zjadło sobie obiad. <laughs> Poczekaj, mnie to tak bawi. Nagrywam odcinek z tego, jak osiem osób już zjadło obiad, widzowie. Tak jest. To jest niesamowite, naprawdę. To jest po prostu nieprawdopodobne. Jeśli ludzie to oglądają, jeszcze to tyle wyświetleń ma. How? Jak to działa? Brokuły zdrowe są, jasne, jest, smacznego. Oczywiście pisz... Na o! Kto obejrzał, jeżeli ktoś wytrzymał do tego momentu, piszcie w komentarzach smacznego. Wtedy będę wiedział, ile osób dotrwało, ile przeżyło, ile obejrzało to, jak ktoś je, prawda, obiad. No, hmm. Czy to jest satysfakcjonujące? Może w jakimś stopniu, ale... Oglądać satysfakcjonujące filmy, te co zawsze. O, tam ma sama owoce, ale nie wiem, co to jest te takie szare, to nie wygląda zbyt smacznie. Bo są obrane jakieś winogrona. Nie wiem, nie, nie, napiszcie mi w komentarzach, co to jest te szare. Może jakieś... Może to są te... Kijanki, w sensie nie kijanki. Jajka od tego, od żaby jakieś duże, no nie wiem, tak to wygląda. Dobra, ale mamy kiwi, yy, mandarynka to jest chyba, to nie jest pomarańcz, to jest mandarynka. I troszkę smakami zrobiła na mandarynę albo kiwi. Zjadłbym. Co jak co. Przepraszam widzowie, jeżeli wam smaka zrobię, ale to oni jedzą, nie ja. Ja tu jestem kulturka, prawda, siedzę sobie, tylko patrzę jak ja jedzą. Wszyscy patrzymy jak jedzą. Przynajmniej macie teraz smaczka na coś. No i możecie sobie coś zjeść, prawda? Iść do szafki, może jakieś coś słodkiego, coś tam. Ona z czego wypluwa? To jest chyba winogrono, jakieś...
Pestki. Jakieś pestki tam były. A wszystko. Myk. Smacznego. Super, pojedzone. Właśnie widzowie oglądaliśmy przez osiem minut i czterdzieści sekund, jak osoby jadły obiad. No, to jest niesamowite. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał e, po więcej. Nie wiem, czy będziemy oglądać, może jakieś inne filmy lepsze znajdę, bo tutaj było takie podobne to wszystko było. Nieważne widzowie, subskrybujcie, kto dotrwał, piszcie smacznego. No, dzięki, trzymajcie się i na razie.